Hejka widzowie, dzisiaj zagram sobie w Stumble Guys, bo okazało się, że na wybieranie map dodali Honey Drop, Lava Land, Sorry widzowie, jestem chora i nie umiem mówić. Po prostu no, nie umiem tego też wypowiedzieć przy okazji. Bombardment. No wiecie, o co chodzi. No. Ej, Zula z nami gra. Widzowie, Zula to potężny zawodnik. Zula to potężny zawodnik. Zula to potężny zawodnik. Zula to potężny zawodnik. Ale to ogólnie szybko było. Mamy... Ciekawe, czy Zula przeszła. Zula chyba przeszła, ale nie jestem pewna. Zobaczymy. No, to też wybrałam sobie, bo to można. I nie wiem, czy Zula przeszła, widzowie? Nie, Zula nie przeszła, okej. Wow. Prawie mnie ludzie zepchnęli. Co ja chciałam mówić? Coś chciałam mówić, ale co? Nie no, przegramy to. Dobra, gramy jeszcze raz. No, także gramy jeszcze raz. Dziwnego Honey Drop. Ciekawe, czy Zula znowu gra. Bo Zula gra nawet z Wojanem. To różnymi postaciami, więc po postaci jej nie poznacie. Czemu oni wszyscy spadli? Ktoś mi to wytłumaczy? To było łatwe, nie wiem czemu. Ale po prostu ludzie nie umieją grać w Honey Drop. Zula jest obok mnie nawet Zula. Widzicie Zula? Myślała, że jej nie rozpoznam. A nie, no rozpoznałam ją. Co za przypadek, Zulu. Dobra, gdzie jest Zula? Dobra, tu jest Zula, widziałam ją.
Lubię Zula, ale zaraz mnie nie lubię, nie? To jest takie głupie. O, Zula stoi koło mnie. Zula, prawie jak zupa. Ty, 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 ty. No tak się kojarzy. Zula. Zupa. Z, zu. Zula, zupa. Nie, dobra, zróbmy tak. Z, z. U, U. Tyle. A, nie? No to... Oj, prawie przegraliśmy. Jednak przeszliśmy. Mam nadzieję, że z twardymi osobami przeszłam. No Zula jest twardą zawodniczką, więc no ostatnio Honey Drop przegrała, ale na to nie patrzmy. I teraz Honey Drop. No. Nie sobie zajdę, będę sobie stała. No. Wait, spadłam, widzowie, ale to nic, jejku. No, oczywiście to było ustawione, więc no. Także papatki.